Witam w 54. odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem jest 27 stopni. Tym razem chciałabym poruszyć temat tego, jak radzić sobie z rozstaniem i odrzuceniem. Ale jeszcze dodatkowo ten odcinek jest odcinkiem jubileuszowym, bo ma się on ukazać dokładnie rok po opublikowaniu pierwszego odcinka podcastu Pokój w głowie. Zatem trochę chciałabym na początku też powiedzieć o samym podcaście i o tym, co się wydarzyło przez rok. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. Zacznę od tego, że zanim zaczęłam nagrywać ten podcast, wydawało mi się, że nie będę w stanie gadać przez 15 minut. Tymczasem od roku co tydzień nagrywam odcinek podcastu. Każdy odcinek trwa około 15 minut, a ten odcinek ma numer 54. Więc ile ja minut już nagrałam? Ile minut gadam? W ciągu tego roku raz tylko nie nagrałam odcinka, kiedy miałam anginę i mój syn też miał anginę. Według danych ze Spotify 84% osób słuchających podcast to kobiety, 9% to mężczyźni, 6% nie określiło płci, a poniżej 1% to osoby niebinarne. Ale jeśli spojrzeć tylko i wyłącznie na ostatnie 30 dni, to mężczyźni stanowią już 10% słuchaczy. Być może zatem powinnam w co dziesiątym odcinku do słuchacza lub słuchaczy w rodzaju męskim, a w pozostałych odcinkach mówić do słuchaczki lub słuchaczek w rodzaju żeńskim. Wtedy byłoby sprawiedliwie i adekwatnie. Od początku istnienia podcastu łącznie wszystkie odcinki były słuchane ponad 200 tysięcy razy. Myślę, że w dniu, gdy ten odcinek zostanie opublikowany, to około 220 tysięcy będzie. Przy czym przez pierwszy miesiąc istnienia tego podcastu był on odsłuchany ponad 1700 razy, a teraz przez ostatnie 30 dni podcast był odsłuchany około 43,5 tysiąca razy. W pierwszym miesiącu słuchaczy było 607, a teraz w ostatnim miesiącu, w lipcu, było ich około 21 tysięcy. Więc zasięgi ewidentnie wzrosły i bardzo się cieszę, że moje treści są przydatne. Dziękuję Wam, że słuchacie, komentujecie, zadajecie pytania.
i udzielacie mi przepięknych feedbacków o tym, że treści Wam pomogły, że są bardzo trafne, że są konkretne, że są pomocne w terapii nawet. A najczęściej powtarzający się komplement, który od Was przeczytałam lub usłyszałam, jest taki, że mam piękny, kojący głos. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że w dniu, gdy ten odcinek się ukaże, zapewne będę pakować toboły, łącznie z mikrofonem, żeby pierwszy raz nagrać kilka odcinków poza granicami Polski, bo wcześniej poruszałam się z mikrofonem w obrębie kraju. Ruszam na północny zachód. A jak wrócę, to pełną parą, w ramach oczywiście możliwości pełnej pary w moim życiu, przy trójce małych dzieci i pracy w terapii, więc pełną parą na miarę moich możliwości ruszam z przygotowaniem dla Was klubu Jestem Całością, który będzie wiązał się z regularnymi webinarami w tematyce takiej jak podcast, spotkaniami na żywo, online, w grupie, tematycznymi spotkaniami, gdzie można będzie sobie pogadać z innymi słuchaczami, słuchaczkami podcastu Pokój w głowie i jeszcze grupą na Facebooku zapewne, gdzie będzie można się kontaktować z pozostałymi członkiniami i członkami klubu. Jeśli ktoś jest zainteresowany takim klubem i braniem udziału w tym przedsięwzięciu, to może wejść na stronę pokójwgłowie.pl i zapisać się tam na newsletter i zapewne zostanie poinformowany, kiedy będzie możliwość zapisu do klubu, albo myślę, że warto też obserwować Pokój w głowie na Instagramie lub Facebooku, bo tam zapewne też będą na bieżąco podawane informacje, gdy już ten klub będzie otwarty na zapisy i dołączanie uczestników. Trzymaj zatem rękę na pulsie. Ok, powiedziałam już ogłoszenia, sprawy organizacyjne, więc teraz mogę przejść do tematu rozstań. Ponieważ dostałam od Was bardzo dużo pytań dotyczących rozstań, na które potrzebujecie, żebym odpowiedziała, to pogrupuję sobie te pytania i odpowiem na nie w kolejnym odcinku. Więc kolejny odcinek także będzie dotyczył rozstań. Tym razem opowiem to, co ja mam do powiedzenia, a w kolejnym odcinku właśnie będę odpowiadała na Wasze pytania. Wyobraźmy sobie, że związek to jest takie przemieszczanie się wspólną drogą przez dwie osoby. Mogą one iść obok siebie albo mogą iść opierając się o siebie bo nie mają możliwości, żeby stać twardo na własnych nogach. I ten pierwszy związek to jest partnerstwo, gdzie idą obok siebie i łapią się, jeżeli ktoś pada, a druga relacja to jest taka silna zależność, emocjonalna przede wszystkim. Oczywiście różne inne typy zależności prowadzą także do zależności emocjonalnej, bo zależność ekonomiczna też prowadzi do zależności emocjonalnej. Bo na przykład jedna osoba stara się zadowolić drugą, żeby nie stracić źródła utrzymania chociażby. Więc skupię się na zależności emocjonalnej. Czyli idą te osoby obok siebie, dotykając się i wspierając na sobie lub idą po prostu obok siebie, być może trzymając się tylko za rękę. I w pewnym momencie jedna osoba mówi na skrzyżowaniu: wiesz co, ja idę w tą stronę, a ty zostań tutaj. Nie chcę już iść dalej z tobą. I załóżmy, że ty jesteś tą osobą, która ma zostać, a twój partner mówi ci, że odchodzi, że idzie w swoim kierunku i nie widzi tam ciebie. Nie ma ochoty tam ciebie widzieć, nie ma ochoty, żebyś mu towarzyszyła. Zabiera swoje manatki i znika. Odchodzi, oddala się krok po kroku, widać go coraz słabiej, albo od razu znika za jakimś zakrętem, za jakąś skałą i nie widzisz go. I ty stoisz tam i stoisz, jesteś w szoku właściwie, nie wierzysz w to, co się wydarzyło, nie wierzysz, jak on mógł to zrobić, jak mógł tak się zachować, jak mógł ci to powiedzieć. Jesteś totalnie zaskoczona, że podjął taką decyzję. Myślę jednak, że jeśli był w stanie podjąć tą decyzję i wziąć za nią odpowiedzialność i zakomunikować to, to jest to i tak lepsze, niż gdyby podjął decyzję gdzieś tam w swojej głowie, ale nic nie powiedział i prowokował ciebie do odejścia, traktując cię beznadziejnie i bez szacunku. Bo tak się też często dzieje. Ktoś nie ma motywacji do tego, żeby być w związku, ale nie powie, nie odejdzie, tylko totalnie przestaje się starać, prowokując drugą osobę do odejścia. I takie coś może trwać latami albo i nawet całe życie. No więc jeśli już ten partner wziął tą odpowiedzialność i sobie poszedł, to znaczy też, że on krótkim cięciem dał ci wolność. Myślę też, że możesz uznać śmiało, że dał ci wolność, nawet jeżeli dzwoni czasem o dziwnej porze, wypisuje jakieś głupoty, rzuca pomysły, że może byśmy coś razem zrobili, albo może byśmy się spotkali na seks, albo może żebyśmy razem znowu byli, a potem się z tego wycofuje.
Dał ci wolność, to dał ci wolność, póki nie weźmie odpowiedzialności za to, co zrobił, do czego zaraz wrócę, to możesz uznać, że jesteś wolna. Więc jeśli masz tą wolność i stoisz na tym skrzyżowaniu, i stoisz po prostu i patrzysz na tą drogę, którą on poszedł dalej, ale sama nie możesz nią iść, to na pewno będziesz czuła się fatalnie, bo utknęłaś. Przez to, co się wydarzyło, utknęłaś. Utknęłaś, bo on poszedł, a ty nie dajesz sobie prawa do tego, żeby ruszyć dalej bez niego. I dlatego na wypadek takich sytuacji zawsze mówię o tym, że singielstwo jest fantastycznym momentem na to, żeby się przygotować do związku. Chodzi o to, żeby wiedzieć, że jestem na tyle silna, że sobie poradzę i mogę iść dalej. Nie muszę tutaj stać i czekać, aż tamten ktoś wróci, zawróci, może przejdzie jakąś przemianę, olśnienie i jednak powie, że dobra, dobra, no to już chodźmy razem. Albo też nie muszę czekać, aż pojawi się ktoś kolejny i mnie z tego punktu zabierze, bo ja sama nie jestem w stanie iść. Chodzi o to, żebyś tam nie stała, nie pochlipywała, obsmarkana i biedna taka, tylko żebyś po prostu pozwoliła sobie na to, żeby zrobić jeden krok, potem drugi, potem trzeci i oddalić się od tego miejsca. Zamiast czekać na to, aż czas się cofnie albo w magiczny sposób wrócicie razem do przeszłości i rzeczy, które się wydarzyły, jednak się nie wydarzą. Otóż magii nie będzie, a czas stale jednak płynie do przodu, więc stanie w miejscu i czekanie na kogoś, kto ciebie nie chce, raczej nie ma sensu. Oczywiście zdarzają się takie fantastyczne historie, gdzie ktoś odszedł, nastąpiło rozstanie, a potem ten ktoś też przeszedł jakąś magiczną przemianę, albo właściwie to może i w ogóle nie magiczną. Przeszedł przemianę, ponieważ podjął jakieś działania, odnalazł siebie przede wszystkim, wykonał pracę, ustalił ze sobą samym, czego chce, kto jest ważny i jednak wyszło w jego bilansie życiowym, że jesteś priorytetem. Jest taka możliwość, tylko że to się nie dzieje ani w tydzień, ani w miesiąc nawet w sumie. Myślę, że taka praca nad sobą wymaga czasu, ale przede wszystkim wymaga podjęcia działań, a nie gadania. Jeżeli ktoś od ciebie odszedł i wraca po tygodniu z jakimiś wielkimi obietnicami, a tak naprawdę to on w ogóle nigdzie nie odszedł, tylko cały czas też tkwił w tym samym miejscu, albo powiedział ci, że odchodzi i schował się za skałą i potem wrócił. Jeśli nigdzie nie poszedł i nie nastąpił rozwój jakiś tego człowieka, to on wraca do ciebie w tej samej formie, czyli w formie takiej, w której ty nie możesz mu właściwie ufać. Bo jeżeli odszedł raz i nic nie przemyślał właściwie, nic nie zmienił, może przemyślał, ale nic nie zmienił, realnie wrócił jednak taki sam, to jest to bardzo możliwe, że on nadal będzie miał powody do tego, żeby znowu odejść. Za 3 kilometry na przykład. Będziecie szli, szli, szli i on znowu powie, że wiesz, jednak właściwie to odchodzę. Więc jeśli ktoś odszedł, a ty byś chciała, żeby wrócił, to przemyśl sobie, co realnie musiałoby się wydarzyć, żebyś mogła mu znowu zaufać, żebyś miała podstawy wierzyć, że to się nie powtórzy. I pamiętaj, same słowa to jednak za mało. Same obietnice to za mało. Prawdopodobnie musiałoby się to z jakimś realnym działaniem wiązać. Przykład? Przykład metaforyczny. Szliście wcześniej razem, każdy miał swoje kanapki, twoje kanapki się skończyły, a on nie chciał się dzielić swoimi kanapkami. Zaakceptowałaś to, ale on sobie z tymi kanapkami powiedział, że w takim razie idzie, pa. I teraz, jeżeli miałby do ciebie wrócić, to realnym działaniem byłoby to, że przychodzi i daje ci te kanapki. Gdyby to oprzeć jednak na realistycznym przykładzie, a nie metaforycznym, no to powiedzmy, że jesteście w takim miejscu waszej relacji, że ty byś chciała na przykład, żebyście zamieszkali razem, a on tam tak na luzie woli spotykać się i porandkować. Ale jesteś w stanie to zaakceptować, więc idziecie sobie razem obok siebie w swoim życiu i nagle on mówi, że odchodzi, bo to nie jest to. I teraz tak, zastanów się, co musiałoby się realnie wydarzyć, żebyś mogła mu zaufać. Prawdopodobnie musiałby wrócić i powiedzieć: okej, dobra, przemyślałem to wszystko, jestem gotów poszukać dla nas wspólnego mieszkania do wynajęcia. Albo jestem gotów kupić szafę do mieszkania, w którym mieszkam, gdzie mogłabyś umieścić swoje rzeczy. Jestem gotów poprzesuwać moje rzeczy w szafach, które mam, żebyś mogła tam umieścić swoje rzeczy. Oczekujmy realnych działań. Jeśli natomiast ty chciałabyś zamieszkać razem, on nie bardzo, po czym on odchodzi i wraca i mówi, że on już wszystko przemyślał, jesteś najwspanialszą osobą w jego życiu, ale jednak mieszkać to niekoniecznie razem, to właściwie oznacza, że absolutnie, absolutnie nic się nie zmieniło. Więc wrócił do ciebie w tej samej formie, w której odszedł, zatem prawdopodobnie wkrótce znowu może odejść. Ważne jest także, że jeśli odszedł i wrócił z nowymi potrzebami, nowym wyobrażeniem tej waszej relacji i z nowymi zachowaniami, nowymi celami, to dobrze by było też, żeby uzasadnił, dlaczego tak zmienił zdanie. Bo jeżeli matka mu kazała, to słabo. Jeżeli natomiast sam ustalił ze sobą, że jesteś najważniejsza i na skutek tego postanowił podjąć pewne działania, żebyś się zgodziła wrócić do jego życia, To okej. Często jeżeli jakiś taki długotrwały i bardzo zaawansowany związek się rozpada, to jednak bardzo możliwe, że konieczna jest jednak terapia obu osób, jeśli miałyby do siebie wrócić, po to, żeby stworzyli jednak nowy związek na zupełnie innych zasadach, a nie kontynuowali tamten na tym całym gruzowisku, które powstało podczas rozstania. Czyli nie warto wracać do tego samego i takiego samego związku, jeśli właściwie nic się nie zmieniło, bo jeśli to się rozleciało wcześniej, to znaczy, że nie było dobrze i że nie należy tego kontynuować w takiej samej formie. No dobra, ale powiedzmy, że twój partner odszedł, zostawił cię na tym skrzyżowaniu metaforycznym i ty tam stoisz i pochlipujesz, a on w ogóle nie zamierza do ciebie wracać. I co wtedy? Tak jak mówiłam wcześniej, musisz po prostu ruszyć dalej. Sama, o własnych siłach, zrobić jeden krok, potem drugi, potem trzeci. Pewnie będą one trudne, szczególnie ten pierwszy i drugi, ale musisz ruszyć z tego miejsca, w którym jesteś, jeśli chcesz czuć się dobrze. To jest konieczny warunek do spełnienia. Jeżeli chcesz czuć się lepiej, chcesz się uwolnić od tej relacji, to nie możesz utknąć. Co to znaczy ruszyć z tego miejsca? To znaczy zmienić coś w swoim życiu, podjąć jakieś działania, postawić sobie swoje własne, indywidualne, prywatne cele i nimi się zająć. A co najważniejsze, w pustkę pozostawioną po tym związku wstawić jakichś innych ludzi, ale nie jako takich wycieraczy łez czy narzędzie do tego, żebyś miała kim sobie wytrzeć nos, tylko wstawić innych ludzi, inne relacje, w które i ty będziesz wkładała wysiłek i innych ludzi, dzięki którym nigdy więcej, jeśli ktokolwiek by cię zostawił, nie będziesz się czuła sama. Pamiętajmy o tym, że my potrzebujemy przynależeć. Przynależeć do jakiejś grupy, przynależeć właśnie do jakiegoś związku. Gdzieś potrzebujemy przynależeć, więc warto zadbać o tą przynależność. Zastanów się, czy gdzieś przynależysz. Przynależność to może być przynależność rodzinna, przynależność w grupie przyjaciół, przynależność pod kątem jakiejś grupy ludzi realizujących, powiedzmy, jakiś sport, jakieś zainteresowania, jakieś hobby. Zawód, którym się zajmujesz, też może się wiązać z przynależnością, bo możesz go wykonywać przy współpracy z ludźmi, którzy dają ci w jakiś sposób poczucie bezpieczeństwa. Więc w takim momencie, kiedy zostajesz sama na rozstaju dróg, bo ktoś ważny od ciebie odszedł, warto skoncentrować się na twoich celach i też na twojej przynależności.
To wszystko, co chciałabym powiedzieć w tym odcinku. Do tego tematu, tak jak mówiłam wcześniej, wrócę w kolejnym odcinku. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące rozstania i bycia odrzuconą, to piszcie do mnie na kontakt@pokójwgłowie.pl. W celu dostania informacji przez wszystkich chętnych o klubie Jestem Całością, proszę zapiszcie się na newsletter na stronie pokójwgłowie.pl. Zasubskrybuj sobie też podcast Pokój w głowie w swojej ulubionej aplikacji podcastowej, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.